Witajcie, witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie wojennym. Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 6 lipca a 9 lipca. Zapraszam, odcinek charkowski. Na odcinku charkowskim mamy działania drugorzędne dla jednej i dla drugiej strony, ale to nie znaczy, że tam się nic nie dzieje, a dzieje się całkiem sporo, dlatego że ta równowaga pomiędzy wojskami ukraińskimi a wojskami rosyjskimi, które tutaj walczą, no jest taka, że ani jedna, ani druga strona nie za bardzo jest w stanie przełamać oporu przeciwnika. Jednak ataki cały czas są. Po zdobyciu Rubiżnego przez Rosjan tutaj sytuacja wydaje się być spokojniejsza. Ciężar walk przeniósł się na zachód, w rejon Kozaczej Łopani, a dokładnie pomiędzy Prudianką, Dementiwką, Cupiwką, gdzie strona rosyjska próbowała i wykonuje przez ostatnie kilka dni ataki w tym rejonie. Ponadto w rejon Udy uderzały wojska rosyjskie bez sukcesów, natomiast artyleria rosyjska ostrzelała ponownie Charków, zabijając kilkunastu cywili. Do tego mamy tutaj nową jednostkę, to jest prawdopodobnie batalionowa grupa bojowa ze składu 80. Brygady Zmechanizowanej. Na ten moment nie wiemy, jaka jest siła tej jednostki faktycznie, tej grupy batalionowej. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje z rejonu Charkowa, mamy tutaj informacje o działaniu prawdopodobnie HIMARSów, które ostrzelały Wołczańsk, a dokładnie linię kolejową i stację, gdzie prawdopodobnie są magazyny amunicji. No mamy od kilku dni informacje o bombardowaniach magazynów amunicyjnych, więc prawdopodobnie celem właśnie była linia kolejowa oraz same składy w rejonie Wołczańska. No, byłby to też bardzo mocny cios, gdyż przerwanie tej linii kolejowej ma na pewno wpływ na zaopatrzenie wojsk walczących dalej na południu.
Jeżeli chodzi o dodatkowe jeszcze informacje związane z atakami, oczywiście strona ukraińska też odpowiada ogniem artyleryjskim. Jest to bardziej walka artylerią rosyjską, walka kontrbateryjna. Na ten moment no, przewagę w tej kwestii mają jednak Rosjanie i nic więcej tutaj się nie zmieniło. Przechodzimy na Łuk Donbaski. Na Łuku Donbaskim oczywiście pierwsze kierujemy się na Izium. Jeżeli chodzi o sam Izium, słynny most na południe od Kupiańska po otwarciu przez Popa i po błogosławieniu przez Popa został następnego dnia wyeliminowany, niezdatny do użycia. Prawdopodobnie znowu informacje podano na Twitterze ze zdjęciami satelitarnymi, które by świadczyły o tym, że w akcji znowu brały HIMARSy, więc tutaj no, strona rosyjska się pochwaliła w telewizji. Myślę, że namiary bardzo szybko zostały zebrane i koordynaty przekazane, pociski wyeliminowały, ale to nie znaczy, że tylko tam, na północ od Izium, w sumie na południe od Kupiańska, bo linia kolejowa na północ od Izium także jest bombardowana przez stronę ukraińską, która tutaj szczególnie upodobała sobie rejon dwóch miejscowości. Mamy tutaj właśnie rejon Nowopawliwki oraz Zabawnej, które tutaj są bombardowane. Oczywiście strona ukraińska nadal broni się tutaj zawzięcie, szczególnie na linii Maziwka, Krasnopila, Dolina Bohorodyczne, które no, bardzo mocno jest atakowane, Bohorodyczne oraz Krasnopila z Doliną. Mazaniwka, która wcześniej prawdopodobnie była zajęta przez wojska rosyjskie, została odbita przez wojska ukraińskie i na ten moment, czyli dzisiaj 9 lipca, prawdopodobnie Mazaniwka jest ukraińska, tak samo jak Krasnopila, Dolina i Bohorodyczne. Tutaj oczywiście Rosjanie zbombardowali wszystkie większe miejscowości po nieudanych atakach w tym miejscu właśnie. Wszystkie te większe miejscowości były bombardowane przez artylerię rosyjską, która w taki sposób właśnie no, odreagowuje za niepowodzenia, jakie ją napotykają na froncie. No oczywiście pewnie nie są to cele wojskowe. Wiemy, że ten ostrzał no, powoduje straty wśród cywilów, w tym też Rosjan, którzy mieszkają na tym terenie. I ostatnio właśnie było powiedziane, że jednak w tym rejonie dość duża mniejszość rosyjska mieszka, która też ponosi straty od ognia wojsk rosyjskich. No niestety przykre, ale prawdziwe. Jeżeli chodzi o Łuk Dońca, ten środkowy odcinek, nic tutaj się nie wydarzyło. Ogień artylerii i z jednej, i z drugiej strony. Jeżeli chodzi o sytuację właśnie tutaj najbardziej wysuniętą rejon Siewiersk, Sołedar, Bachmut. No to jeżeli przejdziemy od północy, wojska rosyjskie zdobyły ponownie Biłochoriwkę, gdzie od zaziętej, no w sumie ta Biłochoriwka przeszła, wcześniej była odbita, zajęta przez wojska rosyjskie, później została odbita przez wojska ukraińskie, znowu teraz została zdobyta przez wojska rosyjskie. Natomiast w zamian za to wojska ukraińskie odbiły rejon Spirne i usadowiły się tutaj na tym rejonie. Wielkokamienka jest atakowana, ale strona rosyjska nie osiągnęła żadnych sukcesów oprócz Biłochoriwki. Tym bardziej, że oficjalnie od 7 lipca strona rosyjska poinformowała o przejściu do pauzy operacyjnej, przejściu do tymczasowej obrony, czy może przejścia do obrony. I jest to okres, gdzie wojska mają odpocząć, mają odebrać uzupełnienia, mają ulec wzmocnieniu. Na ten moment wiemy, że tak nie do końca jest, dlatego że strona rosyjska atakuje dość zawzięcie właśnie rejon Wielkokamienki, Biłochoriwki, Spirne, Berestowe. No, cała ta linia tutaj od północy do południa znajduje się w ogniu i cały czas ataki tutaj są powtarzane. Tak samo jak ataki są bardzo mocne ataki w rejonie na południe od Bachmutu, gdzie w rejonie Kłynowej wojska rosyjskie próbowały wedrzeć się na wzgórza, które tutaj są na północny zachód od miejscowości Kłynowe. Nie udało się wojskom rosyjskim, tak samo jak nie udało się wojskom rosyjskim ataki na dwa punkty oporu, przede wszystkim najważniejsze w tym odcinku, bo zakłady w Wełnochirskie oraz miejscowości Nowołuchańskie, gdzie strona ukraińska odparła wszystkie ataki i strona ukraińska nie tylko obroniła pozycję, ale też i zadała straty. Mamy tutaj wzmocnienie linii przez dwa pododdziały z 72. Brygady Zmechanizowanej oraz 80. Powietrzno-desantowej. Mamy tu także szereg jednostek. Pojawiła się nam 26. Brygada Artylerii. No, część jednostek, tak jak już ostatnio wspominałem, jest wycofana. Mamy tutaj regenerację tych jednostek, które poniosły naprawdę też pewnie duże straty. Oczywiście z informacji dalszych tutaj no, mamy też ostrzał tej artylerii. Ciężko powiedzieć, co będzie dalej. Na razie mamy teoretycznie pauzę operacyjną. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, na odcinku zaporowskim bez większych zmian, oprócz kilku informacji. Pierwsza to jest zdobycie przez wojska ukraińskie miejscowości Sołodkę, to jest na południe od Marinki. Generalnie jest informacja o tym, że prawdopodobnie strona ukraińska prowadzi działania ofensywne w kierunku Wołnowachy.
Czy to jest prawda? No, przez to, że nie mamy do końca pewnych informacji, te informacje też nie są zbyt bogate, że tak powiem, no to ciężko nam to potwierdzić. Pewne przesłanki faktycznie za tym przemawiają, tak jak tutaj zdobycie od Wułchedara, na południe od Wułchedara pięciu miejscowości, później stracili Jakowliwkę, ale reszta została utrzymana. Teraz widzimy, że uderzenie na Słodkę, które by miało być tutaj takim ryglem, które będzie blokowało uderzenie w bok wojsk nacierających na Wołnowachę. Takie informacje się powtarzają, tak samo jak informacje powtarzają się, że wojska ukraińskie kontynuują dalej ataki w kierunku Połochny i są bardzo blisko. Nie mam na 100% potwierdzenia żadnego. Wiemy, że walki tutaj nadal trwają i ciężko ocenić, jakie faktycznie tam są sukcesy, czy jakie postępy wykonują wojska ukraińskie. Niestety nie mamy aż tak bogatych informacji. Jeżeli chodzi o rejon Awdiwka, Marinka, oczywiście mamy tutaj słaby ostrzał artyleryjski ze strony wojsk rosyjskich i republik. Na ten moment wiemy, że wiele tam się nie dzieje. Oprócz tego, że bardzo dużo magazynów w tym rejonie zostało zbombardowanych za pomocą wyrzutni, nie tylko HIMARSów, bo część wyrzutni pewnie część tych magazynów została zbombardowana za pomocą innych środków, ale mamy zaatakowane zakłady Topaz. W Doniecku mamy ataki na magazyny w Makijewce, Szachtarsku, Śnieżnym, więc cały czas te ataki są. No i oczywiście też działa tutaj partyzantka, oczywiście na 25 km na północ od Melitopola. Mamy wysadzony wiadukt kolejowy, który jeszcze bardziej utrudnia tutaj przesyłanie składów kolejowych, zaopatrzenia za pomocą linii kolejowych ze wschodu na zachód, więc partyzantka działania grup specjalnych, oddziałów specjalnych na tym terenie jest dość mocna. Oczywiście przechodzimy jeszcze na teren, został nam jeszcze odcinek chersoński. Na odcinku chersońskim oczywiście no, sporo, bardzo dużo informacji. Generalnie mamy mały problem z tym, że nadal nie wiemy, nie ma tych informacji, są bardzo skąpe. Mamy tutaj część tylko informacji, że tak powiem, część informacji, które przekazuje strona ukraińska, natomiast wiemy, że Rosjanie wykonują kontrataki. Na ten moment wiemy, że te kontrataki nie są skuteczne. Wojska ukraińskie odpierają te kontrataki. Były wykonywane kontrataki na Wysokopile, na północy tutaj. Mamy informacje o walkach w rejonie Przyczółka. Na ten moment nie jestem w stanie wskazać, jak naprawdę wygląda ten przyczółek pomiędzy Dawidowym Brodem a Andrijewką. Wiemy, że sam Dawidowy Bród znajduje się pod ogniem artylerii. Cały ten tutaj rejon jest pod ogniem artylerii jednej i drugiej strony. Jeżeli chodzi o Snichirówkę, ostatnio atakowana dość mocno, wiemy, że nadal jest w rękach rosyjskich. Jeżeli chodzi o sam odcinek chersoński, mamy tutaj informację, że wojska rosyjskie atakowały w kierunku Prawdyny. Nie wiemy, czyja jest ta miejscowość, w ogóle czyj jest ten teren. Zostawiłem go jako teren neutralny. Kto zdobył, czy ktoś zdobył w ogóle te miejscowości, czy nie zdobył tej miejscowości. Wiemy, że te kontrataki rosyjskie są. Wiemy też, że strona ukraińska prawdopodobnie przeszła chwilowo do obrony. Nie kontynuuje, chociaż ostatnio widziałem informację, że faktycznie grupy rozpoznawcze działają już dość blisko miasta, ale na ile to jest prawda, ciężko ocenić. Tym bardziej, że pojawiają się informacje także na tym odcinku, informacje o atakach na składy zaopatrzeniowe. Mamy dzisiaj informację, że w rejonie antonowskim, czyli mostu, on jest tutaj, mostu Antonowskiego, na północ od tego mostu został zniszczony wiadukt i torowisko, które paraliżuje dopływ zaopatrzenia do Chersonia, jeżeli chodzi o linię kolejową. Mamy potwierdzone zdjęcia, widziałem zdjęcia potwierdzonego, wysadzonego wiaduktu, które tutaj świadczyłoby o tym, że faktycznie albo był to ostrzał artylerii celny, albo został wysadzony przez grupę specjalną działających na tyłach albo partyzantów. Jeżeli chodzi o jeszcze inne rzeczy, to wiemy, że Czarnobajewka kilka dni z rzędu jest dość mocno ostrzeliwana przez stronę ukraińską. Na zdjęciach dość duże pożary, więc tutaj Czarnobajewka, mit tej miejscowości naprawdę, jak i Wyspy Węży. Wiemy też, że w Nowej Kachówce zostały wysadzone składy zaopatrzeniowe, więc tutaj też robota, tym bardziej artylerii o dalekim zasięgu, która tutaj robi swoją robotę. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, a tych mamy całkiem sporo, przejdziemy sobie może na inną mapkę, ogólną.
Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, wiemy, że na froncie działa około, no jest to informacja strony ukraińskiej, która potwierdziła, że działa na froncie, szerokim froncie 9 HIMARSów, czy odpowiedników, ale w sumie 9 wyrzutni, które tutaj są w stanie atakować w różnych miejscach. Generalnie informacje o zniszczeniu dwóch wyrzutni podaną przez stronę rosyjską okazały się nieprawdziwe. Sami Rosjanie później wycofali się z tych informacji. Natomiast wiemy, że 9 HIMARSów działa, czy odpowiedników wyrzutni. Do tego Stany Zjednoczone poinformowały, że przekażą 4 dodatkowe wyrzutnie HIMARSów na Ukrainę w nowym pakiecie o równowartości 400 milionów dolarów, włącznie z 1000 pocisków 155 mm precyzyjnych Excalibur, prawdopodobnie, bo to mają na myśli. Generalnie z informacji, które jeszcze udało się uzyskać, wiemy, że do tej pory zniszczono około 20 magazynów. No, jest to duże, bo oblicza się około 100. No, wiemy, że troszeczkę rozpoznanie tutaj dobrze działa. Wiemy też, że nie ukrywają tego ani Stany Zjednoczone, ani na to, że te informacje są przekazywane stronie ukraińskiej z rozpoznania za pomocą satelitów czy też innych środków. Mamy też informację, że przecież Ukraińcy sami też wykonują loty rozpoznawcze dronami. Mamy przecież potwierdzone informacje o wykorzystywaniu różnych dronów do rozpoznania, szczególnie w godzinach nocnych, które latają i rozpoznają. Informacje są później przekazywane do wyrzutni i do dowództwa i wykorzystywane są różne możliwości. Natomiast wiemy też, że potwierdziły się informacje odnośnie Wyspy Węży. Była duża dyskusja na temat tego, że to są stare zdjęcia związane z flagą oczywiście, pojawiły się pierwsze zdjęcia z flagą na wyspie. Były informacje, że są to fejki, że są to informacje nieprawdziwe, że tam nie ma żadnych Ukraińców. Później pokazały się pierwsze zdjęcia z żołnierzy ukraińskich z jednostek specjalnych marynarki wojennej, która pokazała zdjęcia, aż w końcu pokazały się materiały filmowe. Okazało się, że operacja wykonana została przez oddziały marynarki, oddziały specjalne marynarki. Za pomocą szybkich motorówek wysadzono desant, rozpoznano wyspę, sprawdzono. Na zdjęciach widać zniszczone pojazdy TOR, pancer, oraz inne rzeczy, które zostały zniszczone na wyspie. Mamy dowody na to, że faktycznie Rosjanie ponieśli straty na tej wyspie. No, nazywana jest ta wyspa już wyspą śmierci, gdyż znowu później strona rosyjska poinformowała, że żołnierze, którzy wylądowali, ukraińscy, zostali zabici. Okazało się to też nieprawdą. Żołnierze nie zostali zabici, ewakuowali się z wyspy bez strat. Natomiast z dodatkowych jeszcze informacji mamy informację, że Niemcy, parlament niemiecki nie zgodził się na wysłanie 200 wozów pancernych na Ukrainę, argumentując to potrzebami Bundeswehry, która musi mieć swoje zdolności bojowe. Chociaż wiemy, że same firmy zbrojeniowe powiedziały, że są gotowe do wysłania pojazdów Maruder i innych, gdyż mają na składach. Natomiast z dobrych informacji mamy informację taką, że Francja poinformowała, że wyśle na Ukrainę, nie wiemy ile, ale wyśle, pojazdy opancerzone WAB. To są dość znane pojazdy, które były wykorzystywane w różnych misjach wojskowych, w różnych akcjach, brały udział w działaniach wojennych, mają bardzo dobrą renomę. No i tutaj pytanie jeszcze jedno, jak będzie wyglądała dalsza pomoc, bo docierają też informacje takie, że osłabła troszeczkę, osłabł jakby impet wysyłania rzeczy do Ukrainy, albo jest to wyciszone tak jak było w planach, żeby nie informować opinii publicznej o tym, co będzie wysyłane, albo po prostu faktycznie Zachód jest już zmęczony, Zachód troszeczkę się nie mobilizuje. Chociaż myślę, że jednak to pierwsze, gdyż gdyby naprawdę tak było, że te dostawy byłyby ograniczane albo coś, to myślę, że coraz głośniej Ukraina krzyczałaby, że ta pomoc jest niewystarczająca, a tak szczerze mówiąc nie ma informacji za bardzo, żeby Ukraina tutaj rozpaczała z tego powodu, że nie dostaje albo dostaje mało. Myślę, że jednak nie wiemy już, tak naprawdę te informacje mamy ograniczane na temat tego, jaka broń jest przesyłana do Ukrainy, w jakich ilościach, no i może z jednej strony nawet dobrze. Słuchajcie, tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.